Przylizałbym się. A! Cześć. Cześć. Jestem mistrzem minety. Jestem mistrzem minety. Jestem mistrzem minety. Wiem, że na mój widok masz kisiel w gaciach. Lubię cycki, lubię cycki, lubię cycki. Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki spowiadać chcę. Bolało jak spadłaś z nieba? Cześć, jestem Arek, łowca szparek. Wiesz może która godzina, bo mi stanął. Wiem, że na mój widok masz kisiel w gaciach. Będziemy się bzykać? Będziemy się bzykać? Będziemy się bzykać? Chodź się bzykać. Skoro już z tobą rozmawiam, to nie spierdol tego. Wasze nogi są jak maszty podczas wiatru. Przylizałbym się z tobą. Wiesz może która godzina jest?
19.
O, idealna godzina, żeby się zakochać. Ponczusiu.
Nie jestem gruba.
No wiem, nie jesteś gruba, ale jesteś płaska. Cześć, nazywam się Adam. Dobrze wkładam. Cześć, nazywam się Adam. Dobrze wkładam. Bardzo ładnie pachniesz. Skoro już z tobą rozmawiam, to nie spierdol tego. Czekaj, co ja chciałem? Lubisz kłamać?
Nie.
A chciałabyś sprawdzić mojego Pinokia?
A drewniany jest?
Fajne buty, dasz się przelecieć? Fajne buty, dasz się przelecieć? Sexy masz dziurki w nosie. <laughs> Czy wiesz, że twoje oczy pasują mi do pościeli? Wiesz?
Brązową masz?
Podoba mi się twój kształt czaszki, jest idealny. Wasze nogi są jak maszty podczas wiatru. Wasze nogi są jak maszty podczas wiatru.
Baby.
Wasze no... <laughs>
No, nozdrza.
Przylizałbym się. Czosnek? Ode mnie? Wiesz co, mała? Twój smród mnie zaciekawił. Wiesz może, która godzina jest?
19.
O, idealna godzina, żeby się zakochać. Ładnie pachnie, ale mnie pali. Widzę, że w końcu poszłaś po rozum do głowy i poruszyłaś <laughs> pierś. Cześć, jestem Kisiel, jestem gwiazdą YouTube'a. Abstrahuję, mówią o mnie w swoich making offach. Cześć, jestem Kisiel, jestem gwiazdą YouTube. Abstrahuję, mówią o mnie w swoich making offach. Czujesz to? Fajne buty, laska, dasz się przylecieć? Moja była umarła ze szczęścia. Lubisz cycki? Mogę cię dotknąć?
Nie!
Jesteś piękna, zrób mi loda. Cześć, koleżanka, widzę, że nieogolona. Czuję. Wiesz, no nic nie przeskoczymy pewnych rzeczy, nie? Cześć, mogę cię dotknąć? Podoba mi się twój kształt czaszki. Jest idealny.